Witajcie. Kolejny raz nas uratował tutaj analizator. W tym aucie powinien być czynnik R134A. Ktoś tu zapakował 1234YF. Nie wiem, jak jemu się to udało, bo to porty są całkowicie inne, no ale udało się. No i tutaj mamy mieszaninę, także niestety trzeba ściągnąć to wszystko do butli i do utylizacji. Trzeba cały układ wyczyścić, nalać świeży olej i wbić taki, jak ma być. No i jeszcze mamy tu 1,9% powietrza i na jednym teście, i na drugim. Także no, podejrzewam, że ktoś w maszynie ma wymieszane te gazy i tak transportuje. Niestety ludziom. Albo tutaj była magiczna puszka z Allegro lub innej firmy, które się reklamują, że można na szybko uzupełnić sobie czynnik z magicznej puszeczki. Także przestrzegam. No i zapraszam firmy, które mają te puszki. Podeślijcie mi coś takiego, to sprawdzimy, czy faktycznie macie czynniki, które są godne uzupełnienia lub takie właśnie mieszaninki. I później takie cyrki się dzieją. Pozdrawiam.